Siemanderko, witam wszystkich bardzo serdecznie na nowym odcinku na moim kanale. Ech, wczoraj miałem bieg w Red Bullu, odsyłam was y, tam w karcie do góry. Mm, potem byliśmy sobie odpocząć trochę na termach, a aktualnie jesteśmy na drodze na Giewont, czyli w tym odcinku też będzie dosyć hardkorowo. Jest ze mną Mari, jest i Buli. Dzisiaj zdobędziemy Giewont i mam nadzieję, że będzie to trochę lepiej niż bodajże dwa lata temu byliśmy, tak?
No, dwa lata.
Dwa lata temu byłem tak przestraszony na szczycie, że dosłownie byłem tam półtora minuty, dotknąłem krzyża i od razu schodziłem na dół.
No dobra, ale zaznacz, że prawie była burza.
Tak, ale no, no, no dobra, ale w każdym bądź razie w tym roku chcę być tam trochę dłużej, nagrać to wszystko dla was, pokazać wam to z jak najlepszej strony, żeby zachęcić was do ruchu, no i żebyście przyjechali zobaczyć polskie góry. Uff, ruszamy w drogę.
Dajemy radę.
Dajemy radę?
Już trochę przygrzało, więc...
W skali od jeden do dziesięciu?
No, no nie no, tak na razie to tam dwa chyba, nie? Jak to trudność. Ze spokojem, inaczej będę gadał zaraz na górze, nie?
No inaczej będziemy gadać do góry. Lekka zadyszka jest, ale lecimy dalej. Uff, takie schody przed nami, zobaczcie. Uff, do samej góry. A najlepsze jest to, że my się chyba jeszcze nie wspinamy, tylko dopiero podchodzimy pod górę.
Robi się coraz ciężej, ale ciśniemy do góry. Zaraz poszukamy jakiegoś miejsca na odpoczynek. Ech, pora odpocząć.
Trzeba coś zjeść.
Pora na przerwę.
E, zrobiliśmy sobie przerwę, znaleźliśmy sobie takie, takie miejsce fajne, gdzie możemy sobie w spokoju ponagrywać, zobaczyć, jak to wygląda. I pokażemy wam może widok z drona trochę, zobaczcie, co mamy dookoła. Pięknie wszystko widać. Pojedli, wypili. Pora ruszać dalej w trasę. Myślę, że jeszcze jeden postój zrobimy sobie przed Giewontem. Widzieliście przed chwilą na dronie, jak zajebiste mamy tutaj widoki. Naprawdę sztos. Widzę cię tutaj. Uu. Tu za chwilę będziemy. Dawaj, Michu. Nagrywam cię, to plus pięć do szybkości. <laughs>
Przerwy.
I... Uuu, coraz bliżej. Ale przyznam, że jestem zajechany.
Prezes, prezes, zwolnimy trochę. Masz może Red Bulla? O. Prezes, prezes, prezes. Jest mi lepiej.
Somebody's crying, oh Lord. Somebody's crying, oh Lord. I need you, Lord, today. I need you right away. Somebody's in despair. Somebody feels like no one cares. Somebody's in despair. Somebody.
Słuchajcie, jesteśmy już naprawdę bardzo blisko. Już Giewont jest na wyciągnięcie ręki.
Minęła prawie, nie no, pięćdziesiąt minut. Jesteśmy lekko zajechani, bo dosyć, dosyć, dosyć szybko szliśmy. Podobno droga od Kuźnic, Kuźnic jest łatwiejsza. My szliśmy na Polanę Strążyską, tak? I stamtąd, e, nie chcę tłumaczyć, bo nie wiem. W każdym bądź razie czerwonym szlakiem. I naprawdę padam już. Tutaj reset i jedziemy dalej. Za chwilę przełączę się na widok z GoPro i będziecie widzieć, jak wyglądają te łańcuchy i tak dalej. Uff. Zaczynamy tryb GoPro. Mam nadzieję, że macie super widok. Założę jeszcze moje stylowe rękawiczki. Zaczynamy przygodę. Lecimy, jesteśmy koło łańcuchów. Uuu. <laughs> Poczwaraka. <laughs> Nie wiem jak wam, ale mi przeszkadza to, że ten łańcuch jest taki luźny. Chcesz się chwycić, a tu ci rączka do tyłu ucieka. Jeszcze sobie zegarek obiłem. Gruby jak pocisnął do przodu. W ogóle go nie widać.
Dziękuję, gada sam do siebie.
Koniec łańcuchów. Buli, jak zaraz mi wody nie dasz, to ja zostanę tutaj na zawsze. Ale jesteśmy. Uuu. I obiecuję, że będę tutaj dłużej niż półtora minuty. Tak jak było ostatnim razem. Uuu. Wow. Trzeba jeszcze Marii zostawić.
Weź sobie łyczkę, Marii. Ale zostaw jeszcze. Grubemu jeszcze zostaw. Jesteśmy na Giewoncie! Idziemy dotknąć krzyża, bo to przecież tak można. No, nie, nie takie te. Buciki nie takie. I mamy to.
Znajdź tego...
Wyżej nie wchodzę. <laughs> Okej, słuchajcie, trochę prześwietlone, ale tutaj jest krzyż, jesteśmy na Giewoncie. Powiem wam, że droga na Giewont wydawała mi się dużo trudniejsza, ale to pewnie dlatego, że szybciej szliśmy, ale same łańcuchy, jakieś miałem wyobrażenie, tak jak zawsze się ma za dzieciaka, że mała górka nagle była wielka, a teraz na nią wchodzimy, jest, jest mała, także te łańcuchy też wydawały mi się mega teraz nalejcie, nie? Dosyć, tylko nie te obuwie, miałem i się ślizgałem jak na łyżwach. Pamiętajcie o dobrym obuwiu.
Takie jak to.
Takie jak uh, to, a nie takie jak to lub to. <laughs> Nie bierzcie z nas przykładu. Co, będziemy się już żegnać. Macie coś do powiedzenia?
No.
Było spoko? Było warto?
Spoko, bo podobało się.
Było gorzej.
Polecacie?
E, polecamy, no.
Oby więcej takich wypraw.
Oby więcej takich wypraw.
O, więcej takich wypraw, za chwilę.
Juhu. A nasza trójka niedługo na Bali.
No, dokładnie.
Ogólnie zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, tak jak zrobiło to kilka osób po drodze.
Pozdrawiamy wszystkich.
<laughs> Pozdrawiamy wszystkich, fajnie, że jesteście.
Zostańcie na dłużej.
No raczej musicie. I co? Lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia następnym razem. Siema. Uuu. Mamuś, możesz być dumna, jestem tutaj dłużej niż półtorej minuty. Czyli tyle co ostatnio. Tak się bałem, że uciekałem stąd. Tym razem jestem dłużej. Ale piękny widok. Siema.